Max był psem, który przeszedł wiele w swoim życiu. Został porzucony na ulicy, kiedy był jeszcze szczeniakiem, ale mimo to nigdy nie stracił nadziei. Pewnego dnia, w deszczowy wieczór, został znaleziony przez młodą dziewczynę o imieniu Kasia. Max był wyczerpany, głodny i zmarznięty, ale jego oczy pełne były wdzięczności. Kasia zabrała go do domu, gdzie czekała na niego ciepła woda i miska pełna jedzenia. Z biegiem czasu Max stał się jej najlepszym przyjacielem, towarzyszem każdej chwili. Ale to nie koniec jego historii. Max, mimo trudnych początków, nigdy nie przestał walczyć. Z dnia na dzień stawał się coraz silniejszy, pełen energii i miłości. Jego historia pokazywała, że prawdziwa siła leży w sercu. Nawet wtedy, gdy życie wydaje się nie dawać szans. Pytanie do widzów. Jak myślicie, co daje psu siłę do walki o lepsze życie? Podzielcie się swoimi myślami w komentarzach i pamiętajcie o lajku i subskrypcji, jeśli lubicie takie historie.